Przyszedłeś do nas na przeszpiegi?
Niby dla kogo miałbym szpiegować?
Dla Henselta, dla Detmolda. Podobno cię wynajęli.
Tak się składa, że mamy zbieżne interesy, ale nie martw się. Obserwacja Vernona Roche'a do nich nie należy.
W takim razie co cię do nas sprowadza?
Co porabiasz, Vernon?
Nic, o czym warto by gadać. Czekam na rozwój wypadków, jak wszyscy zresztą.
To może przestań czekać i zacznij działać.
Moi ludzie przeczesują teren w poszukiwaniu Leto. Ten jakby się zapadł pod ziemię, to co mam robić? Powiedz lepiej, co u ciebie.
Nie nudzę się. Muszę zdjąć klątwę mgły duchów, cofnąć przekleństwo Sabriny i dowiedzieć się, kto stoi za spiskiem przeciwko Henseltowi.
Nigdy bym nie pomyślał, że tak gorliwie będziesz wspomagał Henselta.
Przypadkowo mamy zbieżne interesy.
A jaki ty możesz mieć interes w tropieniu spisku?
To wszystko jest ze sobą związane. Jeżeli nie rozwiążę zagadki spisku, nigdy nie zdejmę klątwy i nie przypomnę sobie mojej przeszłości.
Swoją drogą ciekawe, kto stoi za tą intrygą.
Na razie odkryłem miejsce, w którym spotykają się spiskowcy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, chodź ze mną.
To byłby duży błąd. Kapitan wojsk temerskich nie może mieszać się w wewnętrzne sprawy innego państwa.
No patrz, a ja myślałem, że za to ci płacą.
Naprawdę nie mogę ci pomóc, Geralt.
Matka mu mówi, idą po ciebie, sołtys z werbunkowym. Akurat świniobicie mieli. A ten